Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich, którzy pragną z nami rozważać Boże Słowo. Dzisiaj pragniemy również rozwiązać nasz pierwszy konkurs, ale najpierw spójrzmy do Ewangelii Świętego Marka. Nauczał dalej: Miejcie się na baczności przed nauczycielami Pisma. Chętnie chodzą w wytwornych szatach, lubią pozdrowienia na placach, pierwsze krzesła w synagogach i honorowe miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru długo się modlą. Ich spotka surowszy wyrok. Potem, siedząc naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał do niej drobne pieniądze. Wielu bogatych wrzucało wiele. Gdy przyszła pewna uboga wdowa, wrzuciła dwie drobne monety, czyli 1 grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i powiedział do nich: Zapewniam was, ta uboga wdowa wrzuciła więcej od wszystkich, którzy wrzucali do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało, a ona ze swego ubóstwa wrzuciła wszystko, co miała, całe swoje utrzymanie. Patrzymy na Słowo Boże, moi drodzy, szczególnie drogie dzieci. Zobaczcie, że Pan Jezus najpierw piętnuje, a więc upomina nauczycieli Pisma, bo pokazują na zewnątrz to, czego nie mają w środku. Lubią wytworne szaty, pozdrowienia na placach, ale Pan Jezus nie widzi tego pragnienia Boga w sercu. Pokazuje właśnie, że tylko ten zewnętrzny wyraz dla tych osób jest ważny, a sercem daleko są od samego Boga, od Jego miłości i miłosierdzia. Zobaczcie, Pan Jezus nawet mówi, że długo się modlą dla pozoru.
A więc ta modlitwa jest tylko modlitwą ust, a nie serca. Potrzeba właśnie nam takiej modlitwy serca, prawdziwej modlitwy, która wypływa z mojego wnętrza. I dalej Pan Jezus jest dobrym obserwatorem. Patrzy w świątyni, jak ludzie wrzucają do skarbony drobne pieniądze, a bogaci wrzucają bardzo wiele. Natomiast podchodzi pewna kobieta, wdowa, i wrzuca tam dwa pieniążki, jeden grosz. No powiedzcie szczerze, nieraz idąc ulicą patrzę, że o, leży jeden grosz, a przede mną szedł ktoś i tak spojrzał i mówi, a pewnie jeden grosz. Zobaczcie, że nie przywiązujemy do tego wagi, a Pan Jezus mówi, że właśnie ta kobieta, która dała najmniej, dała najwięcej. Dlaczego? Dlatego, że wszyscy wrzucali z tego, co im zbywało, a ona ze swego ubóstwa, niedostatku dała. A więc ona tam wrzuciła tak właściwie całe swoje serce, bo tak bardzo zależało jej na tym. I moi drodzy, nieraz jest tak w naszym życiu, że my też jesteśmy chętni do pomocy. Ale czy pomagamy z serca, czy z tego, co nam zbywa? Nieraz jest tak, że robię przegląd moich ubrań w szafie i mówię, to mi się nie podoba, tego już nie noszę, a dam komuś. A więc daję z tego, co mi zbywa. Dobry uczynek czynię, ale daję z tego, co mi zbywa. Natomiast kiedy zobaczę drugiego człowieka, może mniej zamożnego, i powiem, nie kupię sobie dzisiaj czy jutro nowej marynarki, nowych butów, bo kupię temu człowiekowi, to daję z serca. Jałmużna to nie wyrzucanie komuś czegoś, co mi już jest zbędne, ale przede wszystkim danie drugiemu człowiekowi tego, co on potrzebuje, kiedy ja z czegoś rezygnuję. Moi drodzy, niech to słowo zachęci nas właśnie do tego, aby swoją wiarę, modlitwę popierać konkretnymi uczynkami, konkretnym naszym czynem. O to w tej Ewangelii dzisiejszej chodzi, ale byśmy dawali z serca, nie z przymusu, nie z tego, bo mi ktoś każe, nie z tego, bo ksiądz mówi pomóż temu, pomóż tamtemu, ale z serca. Wtedy będę dumny z siebie i radosny, że pomogłem, żyjąc i realizując Ewangelię. I czas na losowanie. Moi drodzy, poprzednie Pytanie konkursowe brzmiało: narysuj, namaluj ulubionego swojego świętego. Dość sporo wysłaliście prac przepięknych, które są już od wczoraj umieszczone na naszej stronie priest.pl facebookowej. Zachęcam, można polubić, skomentować, nawet swój obrazek napisać, to jest mój. I losujemy, moi drodzy, dwie nagrody dzisiaj, które przyjdą pocztą do Was. Losujemy dwie osoby. Zobaczcie, tutaj mamy specjalny pojemnik. Losujemy jedną. To jest kto? To jest Jagoda Gołąbek z Gniewa. Gratulujemy. To jest jedna nagroda. I druga nagroda. Losujemy. O, uwaga. I to jest Kornelia Gumińska z Klonowa. Gratulujemy. Tak, myślę, że jeszcze jedną wylosujemy nagrodę. Spróbujmy. Uwaga. Jest. I to jest Aleksander Bielak. Gratulujemy. Trzy nagrody, moi drodzy, zostaną wysłane w tym tygodniu do Was. Spodziewajcie się pięknej paczuszki z nagrodą. A kolejne zadanie, może nawet troszeczkę łatwiejsze, bo nie będzie trzeba malować, ale zachęcam do wykonania. Do Bożego Słowa, które dzisiaj słyszeliśmy. Pomoc innym z serca. Napiszcie, jak możemy pomóc i pomagamy, realizując Ewangelię drugiemu człowiekowi. Jak pomagam? Nie tylko, że chcę pomóc, ale konkretnie w tym tygodniu, jak pomogłem albo pomagam teraz drugiemu człowiekowi, wypełniając Ewangelię z serca, o tym, co słyszeliśmy w rozważaniu. Na Wasze odpowiedzi czekam, uwaga, do środy wieczora, dlatego że w czwartek już pojawi się grupa, która będzie nagrywać kolejny filmik dla priest.pl. Tutaj przede wszystkim będą to dzieci z Oazy Dzieci Bożych w parafii Świętej Katarzyny w Bytowie. Moi drodzy, zachęcam do uczestnictwa, do rozważania Bożego Słowa, do tego, aby żyć Ewangelią i cieszyć się z owoców wydawanych swoim życiem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.